Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Ach, wyżej niż myślałem. Szlak. Sophie, Jack i Joe są w wieży, chcą ją wysadzić.
Chryste. Jeśli to zrobią, stracimy źródło wody. Szybko, Aiden. Wieża jest zaminowana. Spróbuj rozbroić ładunki.
O jak się... Co to w ogóle jest?
Nie wierzę. Nie podoba mi się. Cóż za wspaniała niespodzianka. Tak ci śpieszno do grobu? To dla ciebie.
Nigdzie nie uciekniesz! Przy skrzyni świata! Jesteś na to gotowy?
Jesteś
Ostrzegaliśmy, wilku.
Szukasz psa?
Cały jesteś nasz.
Tak ci śpieszno na to. Już!
Zaraz zdechniesz.
Ty głupi! Trochę narazrabiasz. Była krew. I lepiej więcej nie pokazuj tu swojej jebanej mordy! Co za parszywe miejsce.
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
Kto wymyśla te zlecenie?
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
Joe, zabijesz nas.
Nie wyjdziemy stąd żywi. Nikt nie wyjdzie. Oddaj mi detonator!
Nie! Mieliśmy tylko pobierać okup, zbierać pieniądze.
Jack, oddaj go! Dostaną to, na co zasłużyli. Pozdychają. Jack, ostrzegam cię!
Gotowe. Woda jest bezpieczna. <laughs> Jednak się udało.
Dokonaliście wyboru.
Pewnie, że nas zajebią. Jak nie bazarianie, to especy. Rozwalą nas, kiedy tylko stąd zejdziemy.
Kurwa, przegraliśmy z... Ze wszystkimi nie damy rady walczyć.
Dlatego czas na fajerwerki. Nikt nie wyjdzie stąd żywy.
Joe, ty dupku, nie chcę umierać!
Hej, kto tam?
Stój! Albo wysadzimy tę wieżę! Przysięgam!
Znalazłem bomby. Pogadajmy.
Czas na gadanie się skończył. Rozjebmy tę wieżę!
Nie słuchacie, to koniec!
I dobrze, że to koniec. Chcemy bezpiecznie opuścić miasto.
Pomóżcie mi, a ja pomogę wam.
Oszukujesz się, Jack. Nikt nie wypuści nas stąd żywych.
Słuchajcie, jestem pielgrzymem.
Wysadźmy ją już w końcu.
No dalej, wiem, że tego nie zrobisz.
Nie słuchaj go, Jack. To koniec. Rozjeb ją!
Nie wiem. Boję się. Joe, czekaj. Ej, Joe, to nie ten pielgrzym, który ostatnio przybył na bazar?
Może. Pielgrzym czy papież, co za różnica?
Jak to co? Skoro to pielgrzym, może nas wyciągnąć, zabrać z miasta w bezpieczne miejsce.
Nie ufam jebańcowi.
Nikomu nie ufasz. Mówiłem ci, żeby się dogadać z Barneyem. Raz byś mnie kurwa posłuchał.
Dogadać się z Barneyem po co?
Żeby go wypierdolić z bazaru. Po tym, czego dowiedzieliśmy się od espeków.
Ostrzegaliśmy chujka, daliśmy mu szansę, ale on myślał, że jest na to zbyt cwany.
Ostrzegaliście? Przed czym?
No, że Lukas chce go dupnąć między innymi za broń. Szykowali na niego pułapkę od tygodni. A on, zamiast grzecznie spierdolić, próbował wszystkich wydymać.
Czyli Barney wiedział, że Lukas go ściga?
Dureń chciał rozpętać wojnę w Old Villedor.
A jak dla mnie, wojna to ostatnie, czego potrzebujemy. Forsa, kryształy, to co innego.
Dlatego próbowałem pozbyć się tego wściekłego psa i jego siostry. To co, pielgrzymie, wyprowadzisz nas z miasta czy nie?
Uspokój się, Joe!
Nie uspokoję się, kurwa mać!
Wyprowadź nas z miasta, do najbliższej bezpiecznej osady. A nikt tutaj nie umrze.
Nie targuję się z szantażystami i mordercami.
Patrzcie go, jaki święty! Pielgrzym prawi nam kazania.
Ty cholerny idioto.
Zrób to, Jack! Teraz! Żegnaj, bazarze! Co?
Co się stało? Zabawki nie działają?
To ty? Ty to zrobiłeś?
Zapłacisz za to! I po co się tu pchałeś, co? Zdechniesz, pielgrzymie!
Powiesimy cię na tej wieży. Nie masz dokąd uciec. Jeszcze nigdy nie zabiłem pielgrzyma. Czeka cię długa droga w dół.
Żywcem nas nie weźmiesz! Chcesz wody? To...
Powiesimy cię na tej wieży.
Chcesz wody? Utopię cię w niej, ku...
Nie masz dokąd uciec.
Woda jest nasza.
A mogliśmy się dogadać. Jeszcze nigdy nie zabiłem pie...
No i co teraz, Aiden? Mondralo? Kto będzie rządził wodą?
I jebać to.
Pielgrzym na bazarze? Ha, na jego miejscu bym spływał, zanim ludzie się wkurzą.
Hakon.
Gdzie jesteś do cholery?
Barney wiedział, że Lucas chce go dorwać. Jack i Joe go ostrzegli. Mógł uniknąć pułapki, ale i tak się w nią wpakował. Wtedy zabito Lucasa.
Może warto sprawdzić jego kryjówkę w motelu Tango. Upewnię się, że jest tam bezpiecznie.
Podobno to tobie zawdzięczamy wodę. Dobra robota, chłopcze.
Możesz przeszukać rzeczy Barneya. Teraz jest tam pusto.
Ja. Kogo my tu mamy? Jesteś piniatą na tej imprezie. Jak
Się to podoba! To twój koniec!